Zmarł Mirosław Bem z Kuchennych Rewolucji. Jakie były przyczyny śmierci? W dodatku kilka miesięcy temu stracił swoją restaurację w pożarze. We wtorek, 9 sierpnia 2022 roku media obiegła tragiczna informacja o śmierci uczestnika Kuchennych Rewolucji. Mirosław Bem był jednym z najbardziej kontrowersyjnych uczestników w historii programu prowadzonego przez restauratorkę. Po udanej metamorfozie Magda Gessler cofnęła lokalowi swoją rekomendację, a właściciela restauracji pozwała o naruszenie dóbr osobistych. Z kolei wiosną 2022 roku w pożarze spłonęła restauracja Mirosława Bema. Kuchenne rewolucje, nie żyje Mirosław Bem. Przed laty przegrał batalię sądową z Magdą Gessler. Mirosław Bem z Kuchennych Rewolucji nie żyje. Kuchenne rewolucje w jego restauracji Łebska Chata początkowo można było zaliczyć do udanych. Później jednak wszystko się zmieniło, a właściciel bistro został pozwany przez Magdę Gessler o nieprzestrzeganie warunków rewolucji. Lębork24.info informuje o śmierci Mirosława Bema z Kuchennych Rewolucji. Zmarł Mirosław Bem, ekscentryczny właściciel Łebskiej Chaty. Spłonęła ona w wielkim pożarze 26 marca 2022 roku. Pożar gasiło aż 42 zastępy straży pożarnej. Drewniany budynek w ostatnich latach był opuszczony. Wraz z pożarem, który doszczętnie zniszczył lokal, poważnie uszkodzone zostały sąsiednie budynki. Był to trzeci spalony obiekt w Łebie należący do Mirosława Bema. Nie wiadomo, jakie były przyczyny śmierci Mirosława Bema z Kuchennych Rewolucji. Rodzinie oraz najbliższym składamy najszczersze kondolencje. Mirosław Bem zgłosił się do programu Kuchenne Rewolucje w 2013 roku.
Magda Gessler wraz z ekipą programu zawitała do Łeby, aby pomóc właścicielowi łebskiej chaty oraz jego pracownikom. Pod okiem restauratorki, po wielu rozmowach lokal przeszedł ogromną metamorfozę, a po powrocie do Łeby Magdalena Gessler była w pozytywnym szoku. Przez długi czas bistro świetnie prosperowało i cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, a Magda Gessler postanowiła umieścić lokal w swoim przewodniku po najlepszych restauracjach w Polsce. Gdy okazało się, że właściciel wrócił do starych nawyków, Magda Gessler cofnęła swoją rekomendację. Właściciel powiesił w lokalu banery z napisem Magda Gessler poleca. To nie spodobało się restauratorce i zdecydowała się na pozew sądowy. Proces sądowy nie był jednym zmartwieniem, z którym Mirosław Bem borykał się przed śmiercią. W marcu 2022 roku jego restauracja Łebska Chata stanęła w płomieniach i nie udało się jej uratować. W dodatku, jak informuje Lębork24.info, nie była to pierwsza restauracja tego właściciela, która spłonęła w pożarze.